Jak dla mnie. Oczywiście to dla mnie, nie?
Mhm. Tam jest gdzieś, za drzewami. Tam jest.
Widzę tam.
Uuu, 563 metry.
Na górę znowu jedzie. Ale kurde, powiem ci, ja jeszcze nie ogarniam jeszcze tego wychylania się, nie? Tego, jak to się wychyla? Pod X-em czy
Uje.
Q, E,
pod Q? No jakbym się wychylał, to może bym nie zginął, ty, bo muszę się tego nauczyć, bo...
tylko że jest pewna taktyka. No i jak znasz taktykę, to taktyka czyni z ciebie zawodnika i wtedy wygrywasz.
Czyli jak jestem schowany, to się wychylać tylko, nie?
No, trzeba opanować jeszcze.
No. O, prażynki.
Nie, no Rozhok, Rozhok, let's go Rozhok.
Nie, na szkołę.
Send request, Discord, but I accepted. Later I can. Do you have Instagram or something? Where are you from?
Jakiś international stream. Hello, my friend. This is ten Gabor from...
No tak było. A patrz, patrz, mamy z tego Scream jakiś. Z HC? Z HC gość jest? Z HC to z Polak może być.
This is Gabor from Pasha London School.
<laughs>
I tak dalej. You are not my friend, you are my brother, my friend. I sprawy, nie? Pozdro. Pamiętacie te Pasha London School, nie? Pamiętacie na pewno.
Mhm. Tak było.
Chociaż ostatnio, nie wiem, może już pewnie nie śledzicie, ale kojarzycie gościa, nie? Snacks, nie? No się nie dostał do tego Majora i...
Mhm.
No trochę słabo, bo chłop się mega starał, no mega słabą drużynę miał w ogóle.
Mhm.
Tak słabo, bardzo słabo zagrali, mu w ogóle nie pomogli w tym awansie na Majora. Ale widzisz, Kamila, żeśmy nie ogarnęli, bo myśmy tam gadali, żeby na tego Jema pojechać. I wyobraź sobie, jakbyśmy kupili rzeczywiście bilet na tego Jema, jak polska drużyna grała przecież w tym roku, nie?
Mhm.
Jaka byłaby atmosfera, no musimy to zmienić, no.
No.
No żeśmy nie trafili.
A ten. Liczyłem, że ktoś będzie więcej z tego, z Twitcha, z takich znanych osób, które ja znam, a niestety not this time.
Nie uczesana była.
No akurat nieuczesanej nie followuję. A tam liczyłem na kilka osób innych liczyłem.
A, o. Na Kasix.
Na Kasix też liczyłem. Natomiast wiecie, Kasik z moja znajoma się jaki. <laughs>
Tak, Kiwi.
Siema Kifi. Jak coś to Kifi w piątek gramy w PUBG? Będzie czwórka.
No, Kiwi, jak chcesz, to piątek właśnie. Ja tam dzisiaj pisałem, ale chyba nie odczytałeś, chyba cię nie było wcześniej.
I w niedzielę.
Jak coś tam MK12, także jakieś celowniki. Żeby bardzo chętnie przygarnę, nie?
Mhm. Beryl.
A ja szukam czegokolwiek.
Coś tu tupta koło mnie?
To nie ja.
Nie, to jakiś przeciwnik musi być.
Piątek? Tak. No nic nie wiem. Znaczy, no ja dzisiaj pisałem, czy dzisiaj grasz, Kiwi. Ale tam chyba nie ten. A już tak myślałem, że właśnie ten, jak nie odpisałeś, to pewnie ci nie będzie. No to tego. Dzisiaj próbę. A, to dlatego pewnie, no. Spoko, spoko.
Dobra, ja tu mam towarzystwo jak coś. Był gościu kiedyś.
Okej.
Kiedyś był.
Albo otwarte drzwi są.
No i strzały słychać.
Amaya, where... Co?
Strzały słychać po lewej.
W 11 słychać strzały. <laughs>
A ja.
Amaya, where are you from? Dobra, to sobie weźmiemy. Idę się ogarniać do szkoły. Ok, ok. To miłego. A Kiwi, jak jest? A jesteś jeszcze? Czy już poszedł? Jesteś? Czy już wróciłeś? <laughs> Z ogarniania.
M416 czy Beryl?
416 łatwiejsze jest.
A.
Beryla biorę, bo mam.
Co to miałem pytać? A, jak w szkole było, Kiwi? Pierwszy dzień. Mów, opowiadaj.
Tak, bo ferie skończyli.
No, dziś,
No tak.
Mowina mam, to także Beryla biorę.
znaczy dziś, no w sumie wczoraj. Pierwszy dzień. Tragicznie.
Dobra, leży jeden.
Ale były te kartkówki, co tam zapowiadali?
Jak ostatnio lunety sypały, to teraz nic.
A u mnie jest dużo, mam na handel.
Mam tylko trójki, no.
Za M24 wymienię.
Ja mam tutaj M24. A nie, to jest M16, sorry. No to jednak fake info.
I'm from Japan, but I live in Canada.
M4 czy M416?
Oh, nice.
Mam M16A4, wiesz, tam.
Canada, that's...
Jak coś.
Czy M24?
What time?
M16A4.
What time in Canada right now?
Ja mam.
Is it morning?
Kanale?
Jak szukasz, to masz tutaj.
The M, M... Nie, nie.
Mówiłem, że mam. Do oddania, w sensie, że znalazłem po kimś, nie?
Mortar.
International, kurde, buyer. Dzisiaj skręcony u Kamila.
Thanks. You're welcome. No jest
Kanada.
polski i angielski, nie? No to wiesz.
Czekaj, to zrobimy tak, to zrobimy tak, kurde, no niech będzie.
Mówi Polska górą.
Supresor.
Same M16 widzę.
O, nasz teammate dostał.
No.
A tu gości na razie nie widzę na ten moment.
Jednego spotkałem.
A ja nie. Przynajmniej na ten moment. Co to jest ASK?
Jak chcecie jakiegoś umpa, to możecie dać znać.
Mhm. O, M24, thank you.
To ładnie.
Czwórkę mogę wyrzucić.
A to czwórkę już mam akurat. O kurde, mi dropnę.
Idę zobaczyć, co się dzieje na górze.
No, dobry pomysł.
Jak to mawiał klasyk, ten. Co panu denerwuje najbardziej w życiu? No, hemoglobina, dwutlenek węgla. Taka sytuacja. Ej, tu się nie da wejść na górę tego budynku? Co jest? A, tu jest klatka taka schowana. Dobra, nieważne.
Może, no.
O, ump jest, essa. To mnie tak szczęścić.
A twoja jaka broń jest taka na ten? Taka top of the top. Gabor, no.
Moja? No to... Ale to mogę dać dwie, bo jedna na długi, na dół bliski?
No, jedna snajpa, powiedzmy, a druga...
No to MK12 i ump, nie? Jak dla mnie. Oczywiście to dla mnie, nie?
Mhm.
No jeszcze ewentualnie Mosin, nie?
Dodatkowe strzały.
Wiadomo. Mi się z tego umpa bardzo dobrze gra, powiem ci szczerze. Naprawdę czuję go.
Mhm.
Czuję. W ogóle jak są piony doby obu tych broni, to w ogóle jest.
401.
To w ogóle jest jakaś poezja, nie? Jak są dwa piony na przykład. Jak znajdziecie jakiś pion, to możecie dać znać, bo na razie mam jeden. Możliwe, że gdzieś tutaj był.
No ja nie mam żadnego, ale mam czerwony. Ten podkładkę.
A to czerwony mam akurat. Mam jeden czy...
Czerwone jest dobre.
Ja wolę pion, wiesz?
No trochę inny feeling jest ze strzelania między tym a tym, ale jakby no.
Akurat do umpa i do... Ale mam tego. Mam dwa piony już, także spoko. No akurat ten MK12 i po prostu i umpa mają ten rozrzut do góry, nie? Pionie, przepraszam.
Mhm.
Ale też czerwonym nie pogardzę, nie? Jak nie ma, to biorę czerwony.
Tam gdzieś ładują,
Dobra,
No właśnie też. Po lewej stronie też.
dołączam do was, bo jestem trochę się oddaliłem.
ale konkret... A dobra, widzę.
Gdzie?
Tam jest gdzieś za drzewami. Tam jest.
Widzę tam.
Uuu, 563 metry.
Ej. Myślałem, że macie kogoś na plecach.
No i taka to sytuacja.
Ale nie, nie macie.
Bywa i tak.
Dobra, dołączam do was już.
Okej.
Już żeśmy wszystkich wybili. Całych dwóch było. <laughs>
No wiem, tylko żeby trzymać się razem, nie? Szczególnie, że to z auto w ogóle... A, to z auto jak coś. Można wziąć. No lepiej się trzymać razem, nie?
A tam jeszcze gdzieś
Jeżeli tak.
No.
chyba to ktoś mi się wydaje, że był.
Mi się wydaje, że po lewej stronie byli.
Aha, bo my mamy środek strefy, no to w sumie.
Domek. Jak coś, to domek jest tamten, co zaznaczyłem.
No to daleko od nas akurat. No siema, Kamil, że jestem koło ciebie.
Mhm. Siema, siema. To ja.
Kamil to ja, pozdro.
<laughs> Kurde, stąd to nie ten, muszę dojść tam z drugiej strony.
Jest koleś.
A akurat stąd go nie widać. On ładuje, czy ty?
Ja. Ale się patrzy na mnie.
A co, on jest na dachu?
Nie. Wchodzi do budynku. Wszedł do budynku.
Dobra, zaraz sprawdzimy.
Copy that.
Wyszedł. Punkt zaznaczony.
Jest auto, auto, on wziął auto.
Nie, widzę go.
Kurde, tam to nie mam pojęcia, gdzie ładują. Gdzieś tam. No i co? Jest ten gość?
Nie, uciekł.
No on uciekł autem, nie?
Gdzie?
No, w stronę wzgórza. Gdzieś po prawej stronie strzały, ale nie widzę.
Tamte budynki.
O, o.
Co jest?
No ja spadłem. <laughs> Zeszłem z bogi, spadłem akurat z tej.
A.
Klifu.
Tak.
Jesteśmy cały czas w punkcie.
Kurde, no nie widać gości. Wcale nikogo tu nie widać.
Czy jakieś fraga zrobił na początku, nie?
Mhm.
Przynajmniej wszyscy, że nie ma zera.
A całe dwa.
Dobrze idzie, dobrze idzie.
Dobrze, idzie tylko wolno.
Jest typ. Wybiegł.
Poznam. Jest, widzę.
O kurde.
Ja z czwórki to ja chuja zrobię, kurwa.
No.
Nawet nie mam co marnować amunicji.
Tu gdzieś blisko strzela.
Po prawej, nie?
Auto, auto, auto.
Jedzie samochodem.
Oznacz.
Tutaj.
Plec. Tu jedzie. O fuck. O, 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 o. Run, run, run. Oni tu przyjadą do nas. Czekajcie. Musimy ich porobić. A tu wjechali do nas.
Nie, nie, są na dole.
No.
Ominęli nas.
No nie wiem, czy nie będą wjeżdżać do nas.
Jak coś, to nikt od nich nie wysiadł. Bo sprawdziłem teraz.
No tam dwóch było, no.
Wracają.
Auto, auto inne. Stąd.
O kurwa. Wysiedli chyba? Nie jadą.
Fuck, fuck, fuck.
Nice.
Zdjęty.
Jeszcze jeden. O kurwa, no akurat...
A, żeś odwalił.
Ja... No nie odwaliłem, tylko myślałem, że jedzie do was. Dobra, ucieka jest. Jest na dole. Kurwa, sorry, no myślałem, że jedzie do was.
Leczę.
No chciałem go zaskoczyć od boku, a nagle skręcił, kurwa. On nie chciał chyba nawet mnie nie widział, tylko przez przypadek skręcił. Chuj. Sorry. Dzięki.
Strzały jakieś.
Dostałem.
Idę się leczyć.
Uważajcie po prawej. Kamil, jak coś to uwaga, po prawej dostajemy.
O!
Ja się leczę.
Gdzie to auto zniknęło? Pierdolę.
Nie wiem właśnie.
Auto znowu.
Jedzie.
To no.
Na górę znowu jedzie. Nice. To z auta?
Jeszcze. Tak.
Gdzie to auto?
A już pojechał, już odjechał do tyłu.
Po prawej.
Nie widzę, nie widzę.
Stamtąd ładują.
No.
Ładują ze szkoły gdzieś. Czekajcie, muszę energy drinka łyknąć. Kurde, jednak M416, a ta broń to jednak jest różnica.
Przed nami coś. Jest, widzę. Tutaj, za tym budynkiem.
Mhm.
Nice. Ktoś go zabił, to nie ja.
No, po prawej stronie. Strzał poszedł.
Patrzę, jest, prawa. Jest tutaj za drzewem.
Na dole?
Ta. Dostał.
Dobra.
Budynek.
Dostał drugi raz. Ktoś go powalił.
Powalony.
Nice.
Ja.
I auto dojeżdża do niego.
Samochód.
Tak. Przejechał go auto.
Kury.
Mhm.
Czyli dobiło, dobra. To SC.
Kierowca dostał, kierowca dostał. Wysiadł z auta. Ktoś do niego strzelał.
Z tyłu też są. Tam.
A tam no, za tym. Za drzewem.
Tak, widzę. Dostał za drzewem. Dostał.
Powalony. A to ty.
Tak, to ja jest za budynkiem dalej jest.
Ej, no ile on ma HP? Chłop. Powalony ten za budynkiem?
Nie.
Nie jeszcze.
Dobra, tam wychyla. Tam za drzewem jest.
Kolejny, tak, kolejny za drzewem.
Mhm.
O, asysta chociaż tyle.
Asysta, no.
Za drzewem cały czas jest jeden.
Tam jest za drzewem i za tym budynkiem chyba jeszcze jest też gość.
Dostałem. Leczę siebie.
Od prawej coś. Za drzewem cały czas. Kurde, też dostałem coś.
Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
O fuck.
No to się leczę.
No to powiem wam, że
Dostałem. Dwóch, patrzę się.
Cały czas w budynku i za budynkiem.
Za drzewem cały czas.
I za budynkiem też.
Tak. Kurde.
Przeładowuję.
Ury. To od kogo dostał?
Co, ode mnie? Jeden za budynkiem dostał. Leczę się znowu.
Biegnie. Powalony.
Nice, nice. Jeszcze jeden jest za drzewem.
Za drzewem już nie ma, za budynkiem.
Powaliłem chyba za drzewem.
A to za, no to za budynkiem jest, dobra.
Za budynkiem tam będzie.
Ja się leczę.
Mhm. Ja patrzę lewą stronę.
No.
No będzie musiał wyjść.
Gaz, gaz, bo go
Chyba że on już z tym, może on już zginął, ty.
Nie.
Bo od razu zabicie mi zaliczyło. To nie wiem.
A, no to może już zginął.
Ale od kogo? No bo uciekł.
Od prawej strony. Nie, jest cały czas. W samochód wsiada. I po prawej stronie mamy typów.
Nie idzie mi wybitnie. Z tej M24 gram w D3, ale pooglądam to, no. Nie idzie, mi nie idzie dziś.
Uważajcie na szkołę.
O, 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 o.
Stamtąd gdzieś.
Szukam. Nic nie
Jest,
Ja nie widzę.
widzę.
jedzie.
Oznacz się.
Już. Tam gdzieś. Bardziej w prawo.
Niebieski znacznik, tak?
Tak.
Widzę? Nie. Tak, auto.
Przeładowuję.
I kolejne auto.
O, fucking.
Dwa auta koło siebie są. Tam są dwa auta, jak coś.
No daleko. Daleko, daleko.
No.
We dwójkę jadą, we dwójkę jadą. Mogą nas zaraz przejeżdżać.
No dobrze, niech tu podjadą. A tu mamy dobrą tą miejscówkę nawet.
No.
Aby nas tu nie zaszli od tego, od drugiej strony, od rozhoka.
No właśnie patrzę się.
A tu jakby przyjechali, to niech przyjadą. Fajnie.
Patrzę się na drogę po prawej.
Uważaj, Gabor. Jadą, jadą, jadą.
Jadą.
Chodź, chodź.
A jestem na wieży, spokojnie, jestem safe.
Ok. Gdzie oni wysiedli?
Na dole, pode mną są.
Nie wiem.
Pode mną jadą, są dalej pode mną.
A, drugi samochód jedzie jeszcze. Uważaj, żeby nie spaść.
Mhm.
Dwa samochody.
Zmieniłem broń na Beryla.
Dobra, zaraz stamtąd wyjdą.
Jeden zabity, powalony, przepraszam. Jedno auto powalone.
O kurde, o kurde, o kurde, dobra.
Tam. Znacznik, znacznik, znacznik. Tam gdzie zaznaczyłem jest typ.
Widzę, widzę, widzę. Fucking.
Kurde, się podniosą chyba.
Tam dasz radę tu podejść bliżej?
Staram się. Idę tędy, bo nie mogę inaczej. Biegnie w prawo tamten.
Widzę, widzę. Tutaj jest jeden.
Ale z
Podchodzi jeden, podchodzi do nas jeden. Tutaj jest. Kurde.
której strony?
Tutaj zaznaczyłem, tutaj Aha, dobra, zajebista jest ta gra, dobra.
No, dlatego mówiłem, żeby na wieży nie siedzieć.
Ale ja nie wiem, czemu ja nie mogłem celować przez wieżę, kurwa. Na dole jest jeden.
Bo, no dlatego ci mówiłem, że lepiej nie siedzieć. No to już jest po nas.
No.
Fucking.
Nie fajnie, to jest fajna, fajna, fajna mechanika gry. Czyli przez wieżę nie mogę celować z lunety, okej.
Znaczy, no ja ci mówiłem, żeby na wieży, a ty powiedziałeś, że jesteś safe. No to mówię okej.
No to byłem safe do momentu, kiedy mogłem celować.
Ale
A nagle nie mogłem zacząć celować, no to dziwne.
dobrze, tylko że tak jak ci mówię, ja mam...
Mhm.
No przegrałem trochę w tą grę, więc wiesz.
To mogłeś powiedzieć, że nie mogę celować, no.
No to mówiłem ci, żebyś nie szedł na wieżę, a ty powiedziałeś, że okej.
Ale
Zdjęty. Jeszcze przy właśnie.
Kurwa.
Podchodzi po lewej. Masz, on się leczy. Wyciągnął broń. Ej, właśnie. Miałem mówić, że plecy.
jak coś, to możecie mnie podnieść ewentualnie.
Dobra, tutaj też leży.
No nie wiem, czy jeszcze jest... Czy jeszcze jest...
Nie jest radar przy was, nie?
Jest radar?
No, a nie ma.
Na pewno nie. Aha, no rzeczywiście.
Nie, już zniknął.
Jest. Jest radar jak coś, jest.
Okej.
Ja zginąłem przy wieży, nie? Tutaj, tutaj, w koło ławki po prawej.
O kurde, ja muszę ammo jakieś sprzątnąć, bo nie mam ammo żadnego.
Tutaj, no.
A tu mam.
To szybko podnieść tego chipa i nie lutuj mnie do końca, tylko
No nie, patrzyłem, szukałem tego chipa.
Tylko nie wiem, czy ile będziesz miał czasu.
5 sekund.
dojeżdżałem was jak coś.
No spokojnie, no spokojnie.
Po was.
Czy tu gdzieś jeszcze jest, gdzieś był gość, natomiast nie wiem z której strony dokładnie.
30 sekund. A od wieży, od strony wieży były strzały.
Tam od tamtej.
Tak, od wieży są.
Dobra, tam od tamtej, ale tutaj gdzieś był gość, wiesz? Z tej strony gdzieś był. Także uwaga.
Mhm.
Kurwa, ja mam taką broń, mogłem mieć lepszą.
Ja też Beryla mam.
No, Beryl akurat dobry. Dobra. Run, run, run. <clears throat>
Zwierzę są tam gdzie ja kiedyś. Wracam do gry.
Mhm. Patrzę się górę.
Kurde, myślałem, że to ten. Czekaj, ja sobie przelutuję tych gości, czy tu nie ma jakiejś broni? M, A, C, okej.
Po lewej strzały.
Nie wiem, jakiś pistolet na początku, czy nie?
UMP, MK2, kury.
On gdzieś jest przy autach. Spróbuję polecieć jako żywa tarcza.
Nie, nie, nie.
No ale jest 3 na 1.
Chodź tu do nas dawaj.
Dostałem. Nie wiem skąd.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Dobra, Essa.
Nice.
I ładnie. Gdzie był?
Tam. Dokładnie, widzisz? Tam przed nami, na tym wzgórzu.
Ale lecą zwłoki jego, no.
A, tu.
No.
I ładnie poszło.
O, nieźle, nieźle. Mówiłem, dobra miejscowa tu była na ten.
No.
Myśmy całą grę tu spędzili praktycznie.
No.
Trochę nam strefy też siadły, nie?
No, to się zgadza.
Ta, no fajnie, że tu ten.
Którym to było? W którym było tańczenie?
Congrats, thanks.
Nie.
Tańczenie F4, F4.
Pod którym było tańczenie? A, dobra.
No poczekaj, poczekaj, Kamil, czekaj.
A już wyszłem, już wyszłem.
Chodź tu. No jak myślałem, chciałem, żebyś screena zrobił. No.
A, zrobiłem screen.
No ale jak ja tutaj wyślę sole, nie? Przy tobie. Sole naszego kurczaka. Ale to jest dziwne, serio, bo jakby wychodziło to na to, że ja mogę, jak ja przyceluję z lunety i potem się wychylę przez wieżę, to mogę celować, ale jak już chcę przycelować przez lunetę będąc przy wieży, to już nie mogę.